Kolejna sesja Rady Miasta poświęcona składowisku śmieci w Brzeziu. Nowe tereny przemysłowe szansą na nowe miejsca pracy. Projekt Leśne Ludki zakończony. Dzień dobry, dzisiaj czwartek, czternasty dzień września. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie wiadomości raciborskich. Mieszkańcy Brzezia od kwietnia skarżą się na uciążliwy odór pochodzący ze składowiska śmieci. W tej sprawie zorganizowali już dwa spotkania z mediami, aby nagłośnić temat w celu rozwiązania problemu. Wnioskowali również o nadzwyczajną sesję Rady Miasta w tej kwestii. szóstego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wpłynął do Biura Rady Miasta wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej podpisany przez dziewięciu radnych. Temat uciążliwości składowiska śmieci na terenie Brzezia znalazł się w porządku obrad podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miasta zwołanej w dniu jedenastego września. Jednak w tym dniu rajcy zdecydowali kontynuację posiedzenia w tej sprawie w dniu trzynastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na nadzwyczajną sesję stawiło się wielu mieszkańców Brzezia i okolic. Spotkanie rozpoczęło się wyjaśnieniami przedstawionymi w formie prezentacji przez zastępcę prezydenta miasta Racibórz Dominika Koniecznego. Podkreślił on, że w Brzeziu na tym samym terenie znajdują się dwie firmy: prywatna firma Empol i miejskie składowisko odpadów oraz kompostowni prowadzone przez Raciborskie Centrum Recyklingu R trzy. To może być powodem pomyłki, jeżeli chodzi o wskazanie źródła odoru. Dominik Konieczny przypomniał, iż od początku zgłoszeń mieszkańców Brzezia prezydent Polowy angażuje się w rozwiązanie tej sprawy. Z jego inicjatywy powstał system kontroli gotowy do działania dwadzieścia cztery godziny na dobę. Należy dodać, że prezydent osobiście uczestniczył w wielu kontrolach i spotkał się z mieszkańcami. Przeprowadzono siedemdziesiąt kontroli, których rezultatem jest siedemdziesiąt protokołów, z których jednoznacznie wynika, że źródłem smrodu jest instalacja prywatnej spółki Empol. Po prezentacji przedstawiciela władz miasta odbyła się dyskusja z obecnymi podczas sesji mieszkańcami, którzy również wyrazili swoje niezadowolenie z nieobecności prezesa zarządu Raciborskiego Centrum Recyklingu R trzy Jana Makowskiego oraz prezydenta Dariusza Polowego. Jego nieobecność była uzasadniona faktem zebrania materiału dowodowego, który wystąpił do marszałka województwa o przeprowadzenie przeglądu ekologicznego zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym siódmym ustawy o ochronie środowiska. I właśnie w tej sprawie trzynastego września prezydent Polowy był w Głównym Inspektoracie Ochrony Środowiska. W dniu trzynastego września prezydent Polowy złożył zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez Empol. Przypominamy, że mieszkańcy Raciborza wszystkie materiały dotyczące sesji Rady Miasta mogą znaleźć w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Racibórz oraz na platformie e-sesja. Wczoraj przy ulicy Długiej w Raciborzu odbyła się konferencja z udziałem między innymi ministra rozwoju i technologii Polski Waldemarem Budą oraz wiceministrem spraw zagranicznych Pawłem Jabłońskim. Tematem spotkania była nowa strefa przemysłowa w Raciborzu.
W Raciborzu powstanie nowa strefa przemysłu. Ten projekt jest możliwy dzięki współpracy rządu z władzami miasta oraz z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną. Zawarte porozumienie pozwala na przekazanie na tereny inwestycyjne blisko czterdzieści hektarów, w tym ponad trzydzieści sześć należących do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa i ponad trzy hektary należące do miasta.
Dzisiaj mamy ofertę wielu inwestycji, które mogą się w Polsce pojawić, ale musimy się do tego dobrze przygotować. I chcielibyśmy, żeby Racibórz partycypował również w tych inwestycjach, które w ostatnim czasie są gigantyczne. Mamy rekord w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jeśli chodzi o bezpośrednie inwestycje zagraniczne. Chcielibyśmy, żeby dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był jeszcze poprawionym. I jakie działania podjęliśmy, żeby to się stało możliwe właśnie w Raciborzu? Szanowni Państwo, znaleźliśmy areał, znaleźliśmy teren, który możliwy jest do wykorzystania na dużą, dużą inwestycję. Jest to teren trzydziestokilkuhektarowy, który dotychczas był użytkowany rolniczo, który był w zasobach K O W R u. Ten teren chcieliśmy i chcemy wyłączyć z produkcji rolnej i przekazać go na działalność gospodarczą.
Mieliśmy zapytania z całego świata o teren, o miasto Racibórz. Nie mieliśmy nigdy w portfelu tak dużych terenów, świetnie położonych. No, o, oczywiście wkrótce będą one uzbrojone. To szansa dla miasta Racibórz, ale też dla Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Wokół Raciborza, czy też w samym Raciborzu już mamy kilka decyzji o wsparciu i to jest wielkie również podziękowanie dla tego mechanizmu Polskiej Strefy Inwestycji, gdzie mamy właśnie pięciolecie tej strefy i w idealnym czasie ogłaszamy tak ważną dla Raciborza, dla województwa śląskiego decyzję o rozszerzeniu i nowych terenach inwestycyjnych.
To, że udaje nam się rozwijać Polskę, Śląsk i właśnie nie tylko tą aglomerację, nie tylko Górnośląski Okręg Przemysłowy, ale też inne części Śląska, zachodnia część województwa, ziemia raciborska też zasługuje na to, żeby mieć te zakłady przemysłowe wysokiej jakości, wysokopłatne miejsca pracy, żeby młodzi ludzie mogli mieć wybór, czy chcą pojechać gdzie indziej i zakładać rodziny poza Raciborzem, czy jednak zostać i tutaj swój dobrobyt swoich rodzin budować.
Cieszę się bardzo, że w ten sposób powstaje nowa szansa na rozwój Raciborza, na rozwój nowych miejsc pracy, na powstanie nowych miejsc pracy, na to, aby Raciborzanie mogli czy mieli możliwość pracy w interesujących zawodach, w zawodach związanych z powstaniem nowych technologii. Mamy nadzieję, że ta strefa będzie właśnie takim miejscem, które będzie przyciągało właśnie takich inwestorów, którzy chcą u nas właśnie nowe technologie rozwijać i tworzyć wysoko specjalistyczne miejsca pracy, atrakcyjne miejsca pracy, a to z kolei spowoduje niewątpliwie też i Taki efekt, że wielu młodych ludzi, którzy dzisiaj szuka tego miejsca pracy poza Raciborzem, zdecyduje się jednak tutaj zostać, gdyż Racibórz to jest naprawdę dobre miejsce do życia. To jest miejsce bezpieczne, jest to miejsce bardzo przyjemne, przyjazne dla, dla ludzi.
Wkrótce wskazana działka zostanie zakupiona przez katowicką specjalną strefę ekonomiczną. Następnie zostanie przygotowana pod inwestora przez zastosowanie odpowiedniego uzbrojenia, przygotowanie infrastruktury oraz dróg dojazdowych. W raciborskim przedszkolu numer dwadzieścia trzy przy ulicy Mysłowickiej otwarto ekologiczny ogród zabaw dla dzieci uczęszczających do przedszkola oraz jest on dostępny dla rodzin mieszkających w okolicy. dwunastego września odbyło się uroczyste otwarcie ogrodu ekologicznego Leśne Ludki. Wstęgę przeciął prezydent Dariusz Polowy.
Długo czekaliśmy na otwarcie tego ogrodu, prawie trzy lata. Udało nam się w końcu, jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi. Pan prezydent przeciął wstęgę, dzieci mogły już pobiegać. Ogród kosztował nas dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jest super, jest ekologiczny, jest fantastyczny. Na pytanie, co wam się tutaj podoba, dzieci odpowiedziały wszystko.
Ekologiczny plac zabaw dla najmłodszych zawiera urządzenia wykonane z drewna w naturalnych kolorach oraz ścieżki wykonane są z nawierzchni przepuszczalnej, zapewniającej bezpieczne warunki do zabawy. Jest też drewniana altanka z wiatą.
Nazywany ekologicznym ogrodem, więc dużo drzew, dużo zieleni. Poza tym tunele z witek wierzbowych, wszystkie place zabaw, które mamy, urządzenia zabawowe są z rabini akacjowej, przepiękne, wkomponowane w nasz ogród. Kuchnia błotna z drewna.
Nowy plac zabaw Leśne Ludki został zaprojektowany i wybudowany przez Zakład Zieleni i Małej Architektury Alojzy Strzeduła. Inwestycja zrealizowana została w ramach projektu z Raciborskiego Budżetu Obywatelskiego, który zdobył dziewięćset siedemnaście głosów. O miejsce, w którym najmłodsi aktywnie i bezpiecznie będą bawiły się na świeżym powietrzu, starali się rodzice i kadra placówki.
Wnioskodawcą był pan Tomasz Cofała, któremu jestem bardzo wdzięczna. Dziękuję także pani Ewie Klimaszewskiej i całemu zespołowi naszego przedszkola, którzy, którzy dzielnie, dzielnie pracowali, moi pracownicy tutaj na, na ogrodzie, żeby był taki, jaki jest teraz. I serdecznie zapraszamy w czwartek dwudziestego pierwszego września na ten rodzinny piknik. Będzie pięknie, wesoło i ekologicznie.
Piknik rodzinny w Nowym Ogrodzie rozpocznie się o godzinie piętnastej trzydzieści. Obecność zewnętrznego monitoringu zapewnia spokojne korzystanie z ogrodu dla wszystkich jego użytkowników.
Każdego dnia telewizje lokalne służą pomocą, weryfikują i przekazują informacje, nagłaśniają sąsiedzkie sprawy, wspierają inicjatywy oddolne, weryfikują i przekazują informacje. Są blisko, nie zostawiają swoich widzów w potrzebie. Ale czy tak będzie zawsze? To zależy od Ciebie. Tym razem to telewizja potrzebuje Twojej pomocy. Dołącz do akcji Ratujmy telewizje lokalne i wesprzyj działania na rzecz zmiany ustawy medialnej oraz uruchomieniu funduszy dla telewizji blisko ludzi.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Serdecznie zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących.